Witam! W tym odcinku wybudujemy yy, młyn, a ja się nazywam Kaki, innymi słowy ziomek. Dobra. Yy, chciałbym wam pokazać, co się yy, przez, czy, yy, przez ten czas, co nie kręciłem. Jak widać, jest wybudowane z bruku. Okna wstawiłem. Tu się za bardzo nic nie zmieniło. A tutaj wybudowałem molo. Yy, no, yy, dzisiejszy, yy, w, w moich planach jest wybudowanie młynu, a to, ale to za chwilę. Wybudowałem tu ścieżkę, tak. Mm, bardzo mi się bardzo i to bardzo podoba tamta dżungla. Tylko nie chcę jej bardzo zrąbać. Bardzo fajny efekt. Dobra. Yy, żeby was nie zanudzać, zrobię krótkie yy, cięcie i bo chyba tak mi się wydaje, ale nie wiem, że mi tego wszystkiego drewna chyba nie starczy. Dlatego więc yy, pójdę trochę pociupać drewna i za chwilkę się, będziemy się widzieć. Więc ja daję pauzę. Okej, widzimy się po krótkiej przerwie. O, przyciszę muzyczkę. muzyczkę. Yy, I zdobyłem dość trochę drewna. O, posadzę sobie. Hmm. Tak, bardzo dużo widzę zaludnienie psów. Yy, tu jak yy, ciąłem, jabłko, yy, jak ciąłem yy, drewno, jest właśnie tutaj mnóstwo psów. Oj, co ja zbieram? Oj, rośnijcie sobie, rośnijcie, rośnijcie. Dobra, resztę wyrzucamy. Dobra. U góry zrobię młyn. <clears throat> Yy, pokażę, jak to wybudować, ale yy, dam pauzę. O. Kwiatuszki.
Trzeba będzie się rozbudować. Mhm. Tak. Mm. To, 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 to. Będzie potrzebna wełna. Bardzo dużo wełny. Bo to będą na wachlarze. Mm, dobra. Oj, widzę, że noc nadchodzi. To więc się prześpimy. Dobra. I możemy iść budować. Ja to chwilkę zacznę i później wam włączę... O, szlak, nie wziąłem dirta. I pokażę wam później efekt końcowy. Więc jeszcze chwilkę możecie poglądać, ale za chwilę zrobię krótkie cięcie i zobaczymy się, jak to już wybudowałem. Mm, dirt. Pierwsze musimy to wyrównać. To ja się z wami na razie pożegnam. Yy, włączę, kiedy wyrównam ten właśnie teren. Dobra, już wyrównałem teren, a więc mogę już zacząć budować. Yy, wybudujemy taki niebogaty, ani niebiedny. I to mnie troszkę wkurza w tej becie, bo właśnie tak się ustawiają właśnie te konary ty, tych, tych, tych yy, drzew. Że trzeba skakać po tym, żeby dobrze ustawić yy, właśnie tego. Yy, no jak to się nazywa? Yy, drewno. O. Tak to mógłbym nazwać. Jakbym trochę przesunął to. Albo dobra. Git. Git jest. To ja zrobię do samego szczytu i za chwilę będę się widział z wami. Okej, już jestem. Po krótkiej przerwie. No, u was po sekundę to trwało. U mnie kilka godzin. No, nie kilka godzin, może godzin. Tak właśnie ten młyn wygląda. Jeszcze od dołu tutaj jak pokazuję, tu pójdzie wełna. Dobra. Czy mnie słychać dobrze? Dobra, to idziemy. Pokażę wam. Nie jest doskonale, od nikogo nie odgapiałem. Robiłem tak jak mi głowa. Jeszcze tutaj ym, dużo drzew wyciąłem. Ym, jeszcze wszystko nieskończone, ale już całkowicie od nikogo od razu mówię nie odgapiałem. Dobra. Idziemy, idziemy. <clears throat> No to tu, to tak wygląda. Tutaj nie mam nie mam jak na razie tego pomysłów.
No to to, to, to tak, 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 tak zwyczajnie wygląda. Tu wachlarze. No to chyba to tyle. Tak właśnie wygląda. No i y, pomysł kolejny, mm, nie wiem, jak coś mi do, przyjdzie do głowy, to wybudujemy. Bardzo dużo drzew poszło. Chyba z cztery lub pięć siekierek. Hmm. No to ja się będę z wami żegnał. Oceniajcie, subskrybujcie, łapki w górę i zapraszam do kolejnych odcinków lub yy, nakręcę jakiegoś moda. Nara.
No.